Czy wiecie, że dla dawnych Słowian drzewa nie były zwykłymi roślinami, ale żywymi strażnikami, które chroniły ludzi i ich domy? Najświętszy był dąb, uważany za drzewo Peruna, boga piorunów i wojowników. Pod starymi dębami składano ofiary: chleb, mleko, miód. Wierzono, że kto przytuli się do dębu, dostaje od niego siłę i odwagę. A jeśli ktoś usiadł pod jego koroną w czasie burzy, piorun miał go omijać, bo Perun nie razi swojego drzewa. Brzoza natomiast była drzewem czystości i ochrony. Z jej gałązek robiono miotły, ale nie do sprzątania tylko kurzu, a złych energii i duchów. W izbach stawiano brzozowe witki, żeby choroba nie wchodziła do domu. Na Zielone Świątki całe wsie przystrajano brzózkami, bo wierzono, że wtedy zło nie ma prawa przekroczyć progu. Jarzębina była najczęściej używana w kobiecych rytuałach. Jej czerwone korale, albo prawdziwe, albo uplecione z owoców, noszono jako talizman na szyi. Chroniły przed złym okiem i urokiem. Dziewczęta wplatały gałązki jarzębiny we włosy przed weselem, żeby odgonić zazdrosne spojrzenia i czary. Gałązkę jarzębiny często wkładano też nad drzwi, tak aby żadna czarownica nie miała odwagi wejść do domu. Wyobraźcie sobie dawną wieś. Na skraju stoi potężny dąb, pod którym modlą się ludzie. W izbie brzozowa miotła oparta o ścianę, a nad drzwiami wisi gałązka jarzębiny. To nie była dekoracja, to były żywe amulety, strażnicy codziennego życia. I może do dziś czujemy tę moc, kiedy przytulamy się do drzewa albo mijamy jarzębinę z czerwonymi koralami.